Cześć, ja jestem Adam i witam Was na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w grze Lies of P. W poprzednim odcinku porozmawialiśmy z Geppettem, zakończyliśmy quest kobiety, której oddaliśmy marionetkę lalki i zrobiłem małą rundkę po wszystkich pozostałych lokacjach, czy niczego nie pominąłem i niczego nie znalazłem. Ale że przeszedłem całą planszę, nazbierało mi się trochę ergo i chciałbym to wydać. Kupimy kwarc, bo jest dosyć drogi.
Welcome to Hotel Krat.
Możemy nawet kupić dwie sztuki. Kupmy i pójdźmy do Geppetto ulepszyć jeszcze trochę naszego Pinokia. Spójrzcie, jaką reakcję kot ma na nas. Syczy. Nie odpowiadamy mu. Wyczuwa, że nie jesteśmy jednak człowiekiem, a marionetką. Bardzo ciekawe i bardzo fajnie przedstawione. Dobrze, użyjmy. Aktywuj napęd i teraz tak. Wydłużamy czas ogłuszenia, czy... Ja bym poszedł w unik, bo jednak często unikamy. Poprawę śmiercionośnych ataków. I teraz zróbmy to, bo jeśli nie będziemy mieli czym się leczyć, to będziemy otrzymywać mniejsze obrażenia. Albo to. Jak już uniki, to pójdźmy w uniki. Chwilę. Teraz jak? I odblokowaliśmy sobie następne. Ogniwa pulsu znowu i... No dobrze, fajnie. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. A co to jest zmiana kształtu? Nie zapisano słownik kształtu. Aha. Czyli nic nie możemy zrobić. No dobrze. To skoro już mamy tak, wszystko wydane, ruszajmy dalej w naszą przygodę. Dziedziniec Krackiego Ratusza.
Wymyślanie kłamstw. Bardzo klimatyczne to jest i fajne. Bardzo fajnie to zrobili, nawiązując jednak do tej powieści Pinokio i gram już, nie wiem, trzecią godzinę i ta gra nadal mnie zachwyca swoją fizyką, realnością, tym jak się tu walczy. Naprawdę muszę przyznać, że tytuł jest genialny. Przewodnik Venigniego. Drodzy mieszkańcy Kratu, fabryka została zajęta przez marionetki. Bez względu na przyczynę odpowiedzialna jest za to kompania Venigniego. Ja, Lorenzini Venigni, w pojedynkę powstrzymam te czarty. Fabryka jest teraz niebezpiecznym miejscem. Uważajcie na siebie i nie zbliżajcie się do niej. Resztę pozostawiam w rękach pana Geppetta, któremu zawierzę bardziej niż komukolwiek. Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Ukłony Lorenzini Venigni. No, pokazują to, jak wszyscy wierzą jednak w tego Geppetta, że on może coś zdziałać. Wejście do Związku Pracowni.
Here it is, Venigni Works. Everything you see here belongs to Venigni, the classiest playboy and most brilliant inventor in Krat. Just ask him. Not just puppets. Almost every machine and tram in Krat is supplied from here. You gotta be curious about the guy. What kind of person is he? Ah, I wish we could find him. That is, if he's still kicking.
Nic tu nie ma? Dziwne. Cudowne lekarstwo. Tu kupisz cudowny lek. Alchemik cudotwórca Clark Shore, znany również jako doktor choroby Precz, zdołał stworzyć lekarstwo na straszliwą zarazę, jaka rozniosła się po Kracie. Wykorzystał do tego róg jednorożca, krew dwugłowego węża i gotowaną mandragorę. Clark Shore osobiście przetestował lekarstwo i potwierdził, że zapewnia całkowity powrót do zdrowia. Błękitna plaga to żadna boska klątwa. Nie lękajcie się więcej. Odwiedźcie doktora choroby Precz, Clarka Shore'a. Ceny mogą ulec zmianie ze względu na ograniczone zasoby towaru. Nawet w takiej sytuacji robili sobie interes z tego, ale normalne. Marionetka padła.
No i wygląda na pułapkę. Tak, jak myślałem. Ampułka odporności na atrybuty. Zbieramy te ampułki. Na razie nie ma potrzeby ich wykorzystywać, ale czuję, że zbliża się moment, że będziemy ich bardzo potrzebować. Ampułka odporności specjalnej. Sprawdźmy, co to jest ta ampułka odporności specjalnej. Tymczasowo zwiększa odporność specjalną. Specjalna ampułka podnosząca odporność specjalną marionetki. Jej zastosowanie zwiększa odporność na porażenie, przełamanie oraz zakłócenie. Mocna pozycja obronna jest czasem lepsza niż atak. Ampułka odporności opracowano tak, aby zwiększała tolerancję marionetki na nietypowe stany. Bo tutaj zwykła to jest specjalna ampułka podnosząca odporność na atrybuty u marionetki. Jej zastosowanie zwiększa odporność na przegrzanie, porażenie elektryczne, rozkład oraz skażenie. Czyli to są stany, które można nabić, a tutaj zwiększa obronę. Bardzo fajne. Kurczę, znowu. Musimy się pozbyć tej marionetki, bo jest mocno upierdliwa. A, tam jest drabina.
No, dosyć twarda była ta duża marionetka, muszę przyznać. Coś tu mamy? Nie, nic nie ma. O, nie. Katalizator baśni. To już wszystko chyba, jak dobrze widzę. Czy ja dobrze widzę? Są marionetki. W razie. Jest chyba pułapka jakaś. Dobrze. Sprawdźmy jeszcze tą ścieżkę, gdzie prowadzi. Dzwoni telefon? Dziwne. Prawda, można odebrać telefon? Faktycznie.
Another fine day in the city of Krat. But I wonder, my friend, just where you've been off. <laughs> Congratulations! You've been selected from this cast of a little for an exclusive, obtrusive, intrusive transmittal from me, Arlecchino, the king of all riddles. Now, you know what I'm called and why I called you, and I want to know your name, but not till we're through. For as soon as I learn that's one riddle burned, <laughs> and I do love a mystery, don't you? <laughs> Now, only the living solve riddles, as everyone knows. That's a must. When your city is so full of puppets, its seams are about fit to bust. <laughs> It's time for the riddle. No more waiting. We thank you for participating. <clears throat> By morning, it walks on feet numbering 4. At midday, just 2, no less and no more. It walks on 3 feet when the evening arrives. And if you solve this, then I'll know you're alive. Correct.
Pamiętam z książki to, że też była taka zagadka.
Fantastic insight, caller. But not everything has to rhyme, you know. I'm not a caricature. I'm the king of riddles. That said, how do we know you didn't just get lucky? Even a stop clock is right twice a day, and even a puppet can be accidentally correct just by random chance. <laughs> Still, a promise is a promise. Arlecchino, tell him what he'll get. Thanks, Arlecchino. Caller, your correct answer has earned you a Trinity Key.
Klucz Trójcy.
Doors and keys, and keys and doors, the subjects of puzzles and riddles galore. My next riddle won't be so simple to crack. Arlecchino's the king. <laughs> Not some riddling cheap jack. <laughs>
No i sprężyny reagują. Bardzo ciekawe to jest. Dobrze, to się udało. Zbiornik Legionu. Wytwórnia Venigniego. Łańcuch. Sprawdźmy, co to jest.
Klucz trójcy. Klucz zdobyty dzięki udzieleniu odpowiedzi na łamigłówkę króla zagadek. Zapewne coś otwiera. Święty trójkąt stanowił tajny symbol pewnej organizacji. Plotka głosi, że właśnie to zgromadzenie miało rzeczywistą władzę nad kratem. To tak jakby o alchemikach coś było. Przedmiot do rzucania. Łańcuch. Przeczytać. Łańcuch nadający się do potężnego zamachu. Zadaje obrażenia od uderzenia wszystkim w zasięgu i obraca trafionych wrogów. Czasem najskuteczniejsza jest prosta. Powiedź pewnego tropiciela. Naprawmy. Użyjmy. I sprawdźmy tego przeciwnika tutaj. Udało się. Kruche gwiazdy. Co tu za przedmiot leży? Fragment promiennego ergo. Co my tu mamy? Tu chodzi jakiś olbrzym. Są przedmioty. Chodzi, że to będzie jakiś skrót. Nie będę na razie tego ryzykował. Zacznę jeszcze drugą drogę. I ruszymy wydać nasze ergo za chwilę. Tu się jeszcze coś świeci. Elektryczność skutecznie poskrami marionetki. Jeśli nie jesteś tropicielem, zmykaj. Fragment słabego ergo.
O, mamy safe. A w sejfie głownia sztyletu salamandry i rękojeść sztyletu salamandry. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, wyszliśmy tutaj. Daleko nie odeszliśmy. Zapalnik. Obrażenia od ognia. Trzeba użyć jako drugiej broni, ale to będzie obciążeni będziemy mocno. Ale sprawdzimy sobie tą broń. Na pewno. Ruszmy wydać, tak jak mówiłem, nasze ergo. Mamy na dwa poziomy? Chyba nie. Może faktycznie zejdźmy na dół, zobaczmy, co tam jest. A, zregenerowali się przeciwnicy. No dobrze, wyjdźmy wydać nasze ergo i na tym zakończymy odcinek. A w następnym odcinku ruszymy już dalej.
I'll use my power to help you.
Dajmy witalność, bo jednak to życie się przydaje. 900.
I know my way around a weapon.
Tu nic nie przybyło. Przerób rękojeść. Dobrze, tu nic nie mamy. No dobrze. Wiecie co? Wydam trochę tych punktów, które mamy w tej postaci.
I'll use my power.
Damy sobie... O, jeszcze nam stówki brakuje. No dobrze, to nie problem.
My power.
I wigor. No dobrze, i jesteśmy już przygotowani. No dobrze, skoro tu mamy już wszystko, to w tym odcinku to było tyle. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach. Do następnego. Cześć!
PlayStation.